Ile tropikalnych nocy wystąpiło w Europie w związku z upałami? Noc tropikalna jest definiowana jako noc, w której temperatura nie spada poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. W ciągu ostatnich kilku dekad liczba nocy tropikalnych w Europie rosła, a tempo ocieplenia było ponad dwukrotnie wyższe niż średnia globalna w ciągu ostatnich trzydziestu lat. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Europa odnotowała drugą co do wielkości liczbę nocy tropikalnych w historii, szczególnie na południowym wschodzie. W południowej Grecji niektóre obszary doświadczyły do pięćdziesięciu pięciu nocy tropikalnych więcej niż średnia. Znaczna część Włoch odnotowała do pięćdziesięciu dodatkowych nocy tropikalnych, podczas gdy zachodnia Turcja do czterdziestu więcej. Niektóre regiony Chorwacji, Serbii, Węgier, Rumunii i Bułgarii doświadczyły do trzydziestu pięciu dodatkowych nocy tropikalnych. Z kolei trzydzieści osiem procent Europy odnotowało liczbę nocy tropikalnych nieco poniżej średniej. W czerwcu i na początku lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wiele obszarów na kontynencie europejskim doświadczyło więcej tropikalnych nocy niż zwykle w tym okresie. Na przykład w części Hiszpanii w czerwcu odnotowano do dwudziestu czterech nocy tropikalnych, czyli o osiemnaście więcej niż wynosi średnia dla tego miesiąca. Wysokie temperatury w nocy mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia, ponieważ organizm może nie zregenerować się po stresie cieplnym w ciągu dnia. Objawy stresu cieplnego obejmują przyspieszone tętno, zawroty głowy, a w ekstremalnych przypadkach udar cieplny.